Siema, z tej strony ja, czyli Krukson, a dzisiaj gra strategiczna. I z góry przepraszam, że będę cicho, ale jest godzina prawie pierwsza w nocy, a nie chcę obudzić domowników. Zagramy sobie Polską i spróbujemy pokonać trzecią Rzeszę. Tu w ogóle widzimy, że będziemy grać Józefem Piłsudskim, chociaż on w tym roku już chyba nie powinien żyć. No ale cóż, dobrze. Rozdysponujmy może jakoś nasze punkty technologiczne w coś w podatki, przyrost ekonomiczny i wpływy z produkcji na pewno. Przyrost populacji też się przyda, zarządzanie, coś w badania. Dobra. Teraz też bardzo by się przydało nam więcej zarobków i ściszenie tej gry. Dobra, teraz trochę na badania trzeba wydać. I myślę, że tak można by to było zostawić jeszcze. Warsztat w Warszawie zbudujmy. Tutaj zniewagę od Estonii. No dobrze, Estonię. Potem ci podbijemy. Tylko na razie ja bym chciał bardzo z wolnym miastem Gdańsk się tutaj zadomowić. Bo to jest mój wasal. Dobra, tak więc kogo by tu za sojusznika wziąć? Moglibyśmy w sumie Litwę wziąć za sojusznika. Takiego bardzo prostego, bez większych tutaj myśleń i tak dalej. Prosty sojusznik. Dobrze, pójdźmy do Krakowa, gdzie zbudujemy drugą bibliotekę. Film od razu mówię, że nie będzie długi. To jest bardziej taki film, żeby tutaj było, że żyję i że cokolwiek robię w kanale, tak? Dobra, pakt o nieagresji wygasa. W sumie z Związkiem Radzieckim mógłbym mieć pakt o nieagresji na trochę. By się przydało mi. I teraz tak, trzecia Rzesza raczej zbyt potulna nie będzie. Chorwacji na razie atakować też nie chcę. No cóż, na razie idzie nam rozbudowa taka typowa. Dobra, to może bym przeniósł Tu. Tu powinno być chyba najlepiej. Na razie budujmy po prostu biblioteki, bo tu już to się nam przyda najbardziej. Dobra, tu mamy port już. Port nam się przyda także i badania. Idźmy dalej w badania. Badania się nam jak najbardziej przydadzą. Dobra, tu mamy przyjazną cywilizację. Myślę, że sojusz i pakt obronny by się przydał. Jesteśmy już w sojuszu i jesteśmy na 45, tak więc już poprawiamy nadal z nimi relacje. Kurde, nie wiem, gdzie dać to do nagrywania. Tu może. Dobrze, dajmy więcej na pewno w to, aby nasz sojusznik tutaj mógł potem się nawet i z nami zjednoczyć, bo możemy potem się zjednoczyć i zrobić nawet Międzymorze. Chociaż no Międzymorze na pewno będzie trudne do zrobienia i wątpię, żebym chciał je robić. Chociaż w sumie no nie jest to najgorszy pomysł. No dobrze. Teraz tak, mamy 4000 przychodu, więc no to jest bardzo dużo. Myślę o tym, aby zrekrutować już nowe jednostki i może je przenieść tutaj, aby po prostu pilnowały już terytoriów czechosłowackich. Krukson już nie umie mówić. Dobrze, i myślę, że jeżeli jeszcze bym tu zrekrutował jednostki, je przeniósł tu, to mógłbym wypowiedzieć ci ultimatum, ale nie mamy odpowiednio niskich relacji. No to myślimy zniewagę. Dobra. Teraz tak. Ja bym chciał, żebyś ty oddał mi Słowację. Czy ty mnie to dasz? No nie. I mamy wojnę aktualnie. No niestety wojna. A nie, nie mamy wojny. A to jednak trochę lepiej, ale w sumie czemu by nie? Myślę szczerze, że moglibyśmy w wojnie sobie poradzić.
Bo oni aż tak dużych sił nie mają. Tych tu, tych tu. Chociaż w sumie coś tam jednak siła jest w nich. Tak, Kraków mi zajęli, co na pewno no trochę spowolni. Jednak ten Kraków trzeba odbić. Zwerbujmy tu nowych żołnierzy i przejdźmy do Żilna. Aj, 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 aj. Dobra, i teraz jeżeli bym tu wysłał i tu wysłał oddział. Dobra, tego podbiję. I teraz Czechosłowację. Ja bym bardzo chciał pokój z tobą. Ja bym tylko przygarnął tę oto ziemię. Zamiast tego to tą. Dobra, nie będzie to aż takie złe. Dobra. No i przygarnęliśmy. Ile mamy? 7 minut nagrywania. Dosyć mało. Nie, dobrze. Dobra, przegarnęliśmy, czyli jest już dobrze. Stabilność. I teraz no muszę tą stabilność na pewno poprawić w tych prowincjach. 4 dopiero. Poprawione relacje. Moglibyśmy w sumie ze Szwedami jeszcze mieć lepsze te relacje. Tutaj na pewno z tymi. I wiem, że pewnie jakieś szumy będą, ale no cóż, bywa czasem. Dobra. Międzymorza nie zrobię. Mogę zrobić król... Nie, nie mogę zrobić nawet i Królestwa Polskiego. No dobra. To nie będzie Królestwa Polskiego. No jesteśmy całkiem już sporym państwem. Mamy te parę prowincji więcej. Tak, Polska już jest trochę większa. W sumie mógłbym nawet z tego serię zrobić jakąś taką króciutką, gdzie byśmy właśnie próbowali tutaj swoich sił jako Polska, żeby tutaj być potężnym. Myślę, że taka seria mogłaby nawet wam się spodobać, a dla mnie to by na pewno było łatwość w nagrywaniu tego. Co no na pewno by się odbiło na tym, żeby odcinki były o wiele częściej. Bo przysiąść raz na jakiś czas i to nagrać, to naprawdę dla mnie nie jest dużo. A no i nawet lubię tą gierkę. A cóż, jakbym teraz musiał cały czas kompa odpalać, Arka nagrywać, a też nie chcę zbytnio tego nagrywać w nocy. Arka akurat, bo to taka giera już niezbyt na noc.
Bo tam, cóż, no trzeba już trochę pomyśleć. No to wiecie. Ale jeżeli miałbym już arka, to myślę, że na jakimś serwerze PvP. Myślę, że tak. No wtedy byłoby na pewno lepiej. Walimy cały czas w badania i mi właśnie telefon spadł. Zniewaga? Nie wiem czemu, ale dostaliśmy zniewagę od naszych kolegów Litwinów. No dobrze, trudno bywa. Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Co ty na pakt o nieagresji? Mógłbym jeszcze z tobą... Co się tu stało? Czemu Stany Zjednoczone są sojusznikami? Nie, ale są jedną z ulubionych nacji Związku Radzieckiego. Coś mi ominęło. Nie wiem. Dobra, rozejm się przedawnił, ale nie chcę na razie atakować Czechów. Myślę, że oni zgromadzili już pokaźną pewnie armię. A ja no cóż, nie chcę aktualnie ryzykować. Mógłbym co najwyżej tutaj trochę żołnierzy postawić, tak. W sumie to jest całkiem dobry plan, żeby mieć tutaj około 14 tysięcy żołnierzy. Wpływy ekonomiczne. I bardzo bym cię, Czechu, prosił, wyślij ultimatum, zażądaj prowincji. Ja o dużo cię nie będę prosił. Gdzie ja jestem? Ja jestem tu. Ja cię o dużo prosić nie będę, Czechu. Bo ja bym tylko chciał tą jedną prowincję, bo mi tak trochę brzydko to wygląda. No 14 tysięcy jednostek, raczej to byś nie chciał. Ale nie no, ty twardo jesteś za swoim. No trudno. I teraz tak, na pewno musimy wzmocnić nas pod względem ekonomii, bo z tego co widzę, to już taki Związek Radziecki albo Niemcy już trochę mniej, ale także no, mają potężny Francja, Wielka Brytania, Hiszpania albo Włochy także, a Polska to jest taki ostry przeciętniak. Dlatego cóż no, wzmacniamy się. Ja pamiętam, że ja kiedyś Polską, tylko że wtedy grałem na Modern Dayu, pokonałem Litwę, Łotwę, Estonię, kawałek Rosji, kawałek Niemiec, Czechy, Słowację, Austrię, Włochy, Słowenię i miałem kolonię tym, ale ostatecznie miałem Cóż, Węgry mnie trochę źle potraktowały, ale to może opowieść na inną sytuację. Aktualnie mamy 12 minut. Myślę, że tak do 15 byśmy mogli pograć bez większych problemów. No dobra, panowie. Ja się z wami zbytnio nie chcę bawić. Ja po prostu zrobię jeszcze większą armię Belgii. Czemu to jest? Ajajajajajajaj. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Przecież mamy dobre. Proponuję ci dostęp do wojskowy. No i dobrze, i super. Ty w tym samym czasie to bym mógł zaproponować co najwyżej ultimatum z prowincjami. Tą prowincję bym chciał inaczej 20 tysięcy jednostek. O dziwo nadal się stawiasz, co no naprawdę jest też godne podziwu. Bo widzi, że no jednak mam no wielokrotną, a raczej przewagę. A dalej broni tej jednej, jedynej tej. No dobrze, no jeżeli tak bardzo chcesz jej bronić, to ja ci przecież nie będę tego odmawiał. Nam już się pokój skończył, więc już mogę śmiało atakować. On teraz większość sił na mnie wymarnował, a ja teraz mogę śmiało ruszyć. Tutaj tak, tutaj mogę mniejsze siły, ale wysłać. I tutaj tak. Dobrze, myślę, że nie będę chciał. Chociaż może podbijać Pragę? To jest pytanie. Praga w sumie byłaby bardzo ciekawym dodatkiem do naszego tutaj polskiego państwa. I to wcale nie jest zły pomysł, ale znowuż Praga jest dosyć silna, najpewniej. Jest pewnie broniona, bo wątpię, żeby stolica była pusta. No ale zobaczymy. I o dziwo tylko 73 jednostki? To mnie zaskoczyło.
Może do przyrostu populacji dajmy. No dobrze, ja mam 71, ale no nie będę taki zły i wezmę tylko tereny Słowacji, tak jak wcześniej miałem. Wziąć. Dobrze, teraz stabilność. Tu 1% tylko. Wow. Dobrze, to, to, to i to. To i to i to. Tego jeszcze nie mogę, teraz będę mógł. Ale dobrze, bo nawet trochę przesadziłem. Myślę, że aktualnie Polska trochę jest no, duża. Też bym mógł tutaj już rozwiązać większość armii. Tu bym mógł przenieść. I cóż, mam nadzieję, że Wam się podobało. Taki w miarę szybki odcinek. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście taką serię, gdzie no Polską byśmy próbowali tutaj podbić. Może nie już cały świat, ale chociaż Europę. Ja się z Wami żegnam. Cóż, do następnego odcinka. Może z tej gry, może nie. Pa, pa.